Witam serdecznie na czytaniu tygodniowym. Zobaczymy sobie, co karty będą, będą dla Was miały. Szybciutko, tylko taki jeszcze jeden. Już karty są, karty są przetasowane, ale jeszcze raz. No dobrze. Zaczynamy od finansów i potem będzie miłość, tak? Co w finansach dla koziorożca? Sąd ostateczny, paź kielichów i rycerz buław. Dobrze, oceniacie sytuację. Paź kielichów to może być jakaś dodatkowa praca, tak? Taki wasz nie, nie główny dochód. Ale z kolei rycerz buław to są takie pieniądze, które szybko przychodzą, szybko je potraficie zarobić, ale też szybko je wydać. Więc zobaczymy, co dalej. Jest cesarz. Dlaczego mamy sąd ostateczny? Jest dziesięć kielichów. Rydwan i siła. Chyba jesteście w, na pozycji y, zarządzającej. Jesteście spełnieni, jest sąd ostateczny, czyli tak jakby oceniacie, tak, pracę innych ludzi. Jest rydwan, coś do was przyjeżdża. Siła. Siła to może być lew. Cesarz to baran. No zobaczymy, może jakieś wiadomości do was przychodzą. Hmm. Król pentakli oraz szóstka mieczy. Może ktoś odchodzi od was z pracy. Wy przejmujecie jego stanowisko. Może tak być. Dlaczego mamy pazia kielichów? A z buław. Uuu. Świat, wieża i księżyc. Coś się zmienia, jakieś zmiany przychodzą z zewnątrz, ale to wam daje okazję do zarobku. To wam nasuwa jakiś nowy pomysł. Jakąś dodatkową pracę macie. Coś się, wie, coś się zakończy. Zakończy się jakiś cykl, tak? Bo mamy świat i mamy wieżę definitywnie. Może dlatego, że były jakieś tajemnice, albo jeszcze tego nie wiecie po prostu. To jest gdzieś tam ukryte, prawda? Bo nikt nie chodzi, nie obwieszcza, hej, wieża nadchodzi, prawda? Ale, ale to, co najważniejsze jest, to wam daje okazję do zarobku. Bo wy jesteście w dziesiątce kielichów, wy jesteście w cesarzu. Wy oceniacie sytuację, jesteście w sile i macie pieniądze. W sensie ta sytuacja wam przynosi te pieniądze, tak. Takie pieniądze, które pozwolą wam budować coś na przyszłość, tak?
Tylko musicie uważać, bo jest tutaj ten rycerz buław, który może sugerować, że mm, no właśnie ma taką lekkę, lekką rękę do wydawania pieniędzy, żebyście nie roztrwonili tych pieniędzy. No, bo idziecie na całość. A chyba potrzebujecie troszkę się wycofać, odpocząć. Tak, to będą bardzo dobre pieniądze, bo patrzcie, możecie spełniać swoje marzenia. Jest gwiazda. Jest dziesiątka buław. No wcześniej może było trudniej, tak? Było jakieś obcięcie. Tak, jesteście w takiej, nie chcę powiedzieć energii braku, nie, nie, bo to jest chyba, to wcześniej się wydarzyło, to pięć, nie mieliście pieniędzy, tak? I będzie pokusa, brakowało wam, cały czas wam brakowało, mieliście mnóstwo na swoich barkach, dźwigaliście mnóstwo obowiązków, mnóstwo zobowiązań i, i cały czas byliście w takiej energii braku, tak? Ale, ale teraz przychodzą do was pieniądze, wy wykorzystujecie moment i po prostu działacie. I może to być na początku troszkę tak, o, mam pieniądze, więc je tak właśnie rozrzucam, tak? To może być ostrzeżenie ten rycerz, rycerz buław, że wydaje lekką ręką i... Ale karty sugerują, nie, nie, nie. Spokojnie, odłóż te pieniądze, odłóż je i buduj coś silnego, bo to po to one do ciebie przyszły, dlatego ci je świat zesłał. No dobrze, zobaczmy, co w miłości. Co w miłości dla naszych koziorożców. No, a z mieczy dziesiątka mieczy i szóstka kielichów. Jakiś koniec. Dziesiątka mieczy, mieczy to jest ogromne zranienie, to jest koniec. To tak jakby wasz partner z wami kończył, a wy macie w sercu cały czas to, jak to było, kiedy, kiedy się poznaliście. Być może poznaliście się, kiedy, kiedy byliście młodzi. Jesteście ze sobą wiele lat.
Dlaczego as mieczy? Tak, to jest jakaś długa relacja, nad którą ciężko pracowaliście. Cały czas sukcesywnie, tak? Jest ósemka denarów. Um, tylko że było mnóstwo zmartwień też przy tym, tak? Teraz jakaś prawda może wyjść na jaw. Było mnóstwo zmartwień i nie było balansu. Nie było zrównoważenia między tym, co się działo w waszym związku. I teraz jakaś prawda wychodzi na jaw. Jest, jest paź. Paź to jest taka energia ciekawa. Może się dowiadujecie czegoś. Dowiadujecie się czegoś przez przypadek. Ojej, tak. Chciałam spytać, dlaczego właśnie dziesiątka, znaczy pytał, spytałam siebie, dlaczego dziesiątka ym, mieczy i wyszła siódemka mieczy. No to jest chyba oczywiste, prawda? Była zdrada. Czuliście się oszukani, ktoś was oszukał. Stąd ta dziesiątka mieczy. Ogromne zranienie. Tak, coś się zawaliło, albo się zawali, albo teraz, jeżeli ta prawda wyjdzie na jaw, dowiecie się czegoś po prostu. I to wam zawali świat. Ale pamiętajcie, wierzę nam wszechświat zsyła, bo ona jest, bo my jej potrzebujemy, tak? Może trzeba było, może było dość udawania, może to jest właśnie ten moment, kiedy ta prawda miała wyjść na jaw i będziecie mogli sobie to przepracować i zacząć coś zupełnie nowego, świeżego i pięknego dla was, bo patrzcie, mieliście tutaj koszmary, tak? Ciężko pracowaliście, a ktoś was oszukał. Ciężko pracowaliście nad tym związkiem, a ktoś was po prostu oszukał. Najważniejsza jest cierpliwość. Takie wycofanie się, zajrzenie w siebie, tak? Pewnie to się wydarzy, bo zawsze po wieży jest potrzebny czas na takie zajrzenie w siebie, przeanalizowanie całej sytuacji, tak? Bo to nie jest łatwa sprawa. Dlaczego mamy szóstkę kielichów? Może to jest jakaś sytuacja, która ciągnęła się od takiego długiego czasu, prawda? Że jeszcze przeszłość. Tylko cały czas wy o tym nie wiedzieliście. Coś nie zostało wypowiedziane. Wy, wy żyliście w przekonaniu, że sytuacja wygląda zupełnie inaczej, kiedy ona wyglądała właśnie tak. Była zdrada, było oszustwo. Była ciąża, wisielec i dwójka pentakli.
Chyba że to wy jesteście z tą osobą, z którą jesteście od czasów dzieciństwa, tak? Może nawet bardzo szybko um, się pobraliście, ponieważ była ciąża, albo chcieliście coś budować razem, bo jest kapłan, jest cesarzowa, tak? Czyli mogło to tak być. Jest szóstka kielichów. No ale to było takie wybieranie lepszego zła. To mogło tak być. No dobrze, co jeszcze tutaj? Bardzo smutna ta historia jest wasza. Ale jest dla was nowy początek. Finansowy być może. Może zmiana pracy i to wam da takie oderwanie się od tego smutku, wiecie, od tej wieży waszej w życiu osobistym. Stoicie troszkę na rozdrożu, ale tak jakby planujecie już bardziej, tak? No i jest sukces. Czyli jest szóstka buław, czyli to wy jesteście teraz tą osobą, na którą patrzą inni, to wy jesteście podziwiani, to wy jesteście, czyli wyjdziecie z tego obronną ręką z całej tej sytuacji. Owszem, najpierw będą zły łzy i, i zranienie i, i ból, ale ostatecznie to wy jesteście tym, tą wygra- na tej wygranej pozycji. To jest super. No dobrze, zobaczmy sobie, co karty wyroczni nam jeszcze chcą tutaj powiedzieć. Cierpliwość, przebaczenie i elastyczność. No myślę, że cierpliwość i przebaczenie bardzo pasuje tutaj do tego czytania. Elastyczność może bardziej dotyczyć waszej już przyszłości po tej wieży, tak? No dobrze. Tak to wygląda. Finanse super. Miłości troszkę, troszkę gorzej, ale ostatecznie pamiętajcie, wychodzicie z tego zwycięsko. To jest najważniejsze. Dziękuję bardzo i do następnego. Pa, pa.